No dzień dobry. Właśnie wróciłam z bazarku i powiem Wam, że to, jak wygląda dzisiaj mój koszyk, aż on mnie onieśmiela, bo jest taki przepiękny, czerwono, żółto, taki trochę śliwkowo i jeżynowo, fioletowo-czarny. Zaraz Wam go pokażę, ale nie o tym koszyku dzisiaj. Dzisiaj robimy sobie foodbook. A zaczynam z rana i zaczynam teraz od razu po powrocie z bazarku, bo jestem mega głodna. Ja rano muszę brać taki jeden lek na czczo i po nim jakiś czas dopiero mogę jeść. Więc robimy foodbook zero waste. Chciałam zrobić cały dzień jedzenia, <laughs> ale chyba będę musiała dzisiaj jeszcze pojechać gdzieś, więc zrobimy weekend jedzenia i kilka przepisów zero waste'owych, z których ja często korzystam, więc zaraz będą bułeczki w jajku. No powiedzcie, że to nie jest najpiękniejszy koszyk. Kwintesencja lata. A wszystko bez wyjątku, właściwie to co mogłam, bo maliny i jeżyny jakby nie są sprzedawane tak na wagę, więc no one są w tych takich powiedzmy dziwnych pudełkach na jajka, ale niekoniecznie. Jest bez plastiku, jest luzem, trochę mi się wysypało, no ale to tak jest, jak się kupuje do koszyka i tak wiecie, no, niechcący go się przechyli. Powiem Wam, że niektórzy bułeczki w jajku, właśnie, nie bułeczki, tylko właściwie chlebek, który mam już tutaj w papierze, ale powiem Wam, że ja czasami specjalnie kupuję w papierze chlebuś, bo ten papier fajnie się potem nadaje na przykład do przechowywania grzybów typu pieczarki, bo ja ich nie przechowuję w tej folii, bo po prostu szybciej się psują. Więc to jest moje wykorzystanie ponowne tego. Ale niektórzy taki chleb robią w jajku, takim z mlekiem i jeszcze z mąką, czyli w takim cieście. Ja szczerze mówiąc nie przepadam za tym, to znaczy zjem, bo kto gardzi bułeczką w jajku, chlebkiem. Ale zdecydowanie bardziej wolę, kiedy ten chlebuś jest taki prostszy i zrobimy po prostu z jajkiem i z mlekiem. I myślę, że będzie dobre. A do tego, żeby jakoś urozmaicić ten posiłek poranny, stwierdziłam, że wezmę i skarmelizuję trochę na patelni z masłem właśnie morele, takie, które kupiłam. Patrzę, że tutaj ta jedna morela to ewidentnie chyba będzie miała jakieś robaczki w środku, ale trudno, no zjem ją i tak. Nie będzie marnowania, <laughs> tylko trzeba będzie je wyciągnąć. Chyba że po prostu jest taka jakaś ten, no zobaczymy zaraz.
Jeśli zastanawia Was, dlaczego ostatnimi czasy w moje vlogi i tak dalej jem przy biurku, to nie wiem, czy zwróciliście uwagę, <laughs> że nie mamy teraz stołu. Będzie nowy stół tutaj, ale taki bardziej kompaktowy, bo z nowym członkiem rodziny potrzebujemy trochę jakby powiększyć przestrzeń, którą <laughs> nie da się jej powiększyć, ale wiecie, zoptymalizować. Tak czy siak jem, próbuję, bo jestem mega głodna. Tak mi, ojejku, ślinka cieknie teraz już masakrycznie. Zobaczcie, no wyszło chyba pyszne, mam nadzieję. Próbujemy, test na żywo. Trochę jak z takim dżemikiem myślę, że to będzie smakowało, ale zobaczymy. Karmelizowane morele to jest kosmos, powiem Wam. No i patrzcie, mam tu śniadanie, powiedzmy z resztek. Jakieś owoce teraz każdy z Was ma. Do tego chlebuś wczorajszy czy przedwczorajszy. To, co muszę Wam zaznaczyć jeszcze teraz, to nie pomijajcie mimo wszystko tego miodu, bo wydaje mi się, że morele, kiedy je się podsmaża, tak, to trochę są kwaśniejsze niż wcześniej spróbowałam kawałek, więc wydaje mi się, że może jakiś taki kwasek im tutaj wyszedł na wierzch, ale i tak są pyszne, a ten miód tak Podbija ich smak, więc polecam. Tak. Dobra, jem i widzimy się na kolejnym posiłku. Chciałam Wam nagrać cały dzień jedzenia, bo sobie pomyślałam, że wiecie, zrobię obiad taki bardziej zero waste i w ogóle. No ale na obiad prawdopodobnie pojedziemy gdzieś indziej. A jako że mam dziś imieniny, to stwierdziłam, że zawiozę ze sobą ciasto. A ciasto nie byle jakie i nie w sumie ciasto, tylko owoce pod kruszonką, bo powiem Wam, że tak jak widzieliście przed chwilą, kupiłam sporo <laughs> owoców świeżych, ale mam jeszcze takie sprzed, ojejku, chyba czereśnie to są sprzed tygodnia. I nie tylko czereśnie, bo mam też na przykład resztkę borówek i to przywiozłam z mojego domu rodzinnego, było świeżutkie, tylko no nie zjedliśmy i chciałabym właśnie wykorzystać takie różne resztki owocowe, może też coś, co kupiłam i zrobimy kruszonkę, nie byle jaką kruszonkę, bo będzie to kruszonka z czerstwego pieczywa. Pomyślałam sobie, że może to będzie fajny sposób na wykorzystanie pieczywa inaczej niż do bułeczek w jajku. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie po prostu smaczne. No a jak coś, to nie wiem, wybełtam to i będzie jeszcze raz może do zrobienia? <laughs> Nie wiem. Będę testowała dopiero pierwszy raz ten przepis na żywo, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale zanim kruszonka, to oczywiście wszystkie owoce, warzywa pomyjemy, ewentualnie kroimy i tak lecimy z tym. Ojej, ojejku, pięknie pachną. Może założenie fartuszka to nie będzie zły pomysł, szczególnie jeśli mam zamiar obierać czereśnie. Drylować czereśnie. No dobra, owoce już mamy. Obsypię je jeszcze mąką ziemniaczaną oraz, chciałam powiedzieć cukrem pudrem, ale chyba tylko mąką ziemniaczaną, bo pomyślałam sobie, że cukier puder możemy na wierzch polać, żeby było, znaczy posypać, żeby jakby tam trzeba było dosmaczyć coś. A teraz zajmiemy się kruszonką i powiem Wam, że gdyby nie to, że mój chleb nie jest taki, czy tam bułka nie jest taka mega twarda, wiecie, sucha, wysuszona na jakimś grzejniku, to myślę, że właśnie jakby taka była, to wykombinowałabym i skruszyła to na takie, no na takie ziarno, prawie mąkę, w jakimś blenderze, mikserze, crusherze, a tak to chyba po prostu ten chleb bardzo drobno podziabię i pomieszam z masłem, oczywiście z cukrem pudrem i coś tam może jeszcze wykombinujemy. Zastanawiam się nad jakimiś migdałami, bo chyba mam. No, myślę, że fajnie wzbogacą to wszystko.
Najpierw nagrałam Wam, <laughs> jak super nie posmarowałam tego naczynia masłem, a potem nie nagrałam, jak posmarowałam i wsypałam <laughs> znowu to wszystko z powrotem, ale nie będę tego robić trzeci raz. Trudno. Tadam! Powiem Wam, że wygląda i pachnie naprawdę dobrze. Posypię to jeszcze cukrem pudrem, ale już na miejscu. Zastanawiam się, czy też na miejscu tego nie podpieczemy troszeczkę, ale zobaczymy. Więc ja się zbieram i pewnie już bez voiceowo dam Wam znać, czy smakowało. No cześć, witajcie w drugim dniu mojego jedzenia, tak naprawdę w drugiej części i witam się z Wami rano. Jeszcze taka nieogarnięta totalnie, ale już się nie ogarnę, bo jestem mega głodna i musimy szybko zjeść. I znowu wykorzystujemy oczywiście resztkę, bo to przecież jest foodbook zero waste i mam tutaj <laughs> totalną resztkę sosu od pizzy sprzed kilku dni, ale on jest dobry, bo był taki, wiecie, przygotowany, to nie są po prostu surowe pomidory, więc na pewno nic z nim się nie stało. Mam resztkę pomidora, w ogóle znalazłam też fasolę czerwoną w takiej puszce malutkiej, którą takie puszki kupiliśmy na wyjazd do Wrocławia na majówkę. I jeśli nie widzieliście tego vloga, to bardzo polecam, bo uważam, że jest naprawdę fajny. A wczoraj na bazarku kupiłam mój ukochany serek kozi, taki w kuleczkach, w słoiku i w ogóle do tych ludzi można oddawać słoiki, więc to jest też bardzo takie zero waste'owe, bezodpadowe. I mam pyszne jajka od kurek zielononóżek od sąsiadki rodziców Mikołaja, bo wczoraj właśnie u nich byliśmy. I te kurki to są takie jakby, wiecie, totalnie przydomowe kurki, nie hodowane po to, żeby tych jajek sprzedawać nie wiadomo ile, tylko właśnie sąsiadce, czasami innej, czasami rodzinie gdzieś tam odda, więc to jest rzeczywiście taki chów, który bardzo mi się podoba i szczerze mówiąc trochę marzę o tym, żeby mieć tak ze 3-4 kurki kiedyś w domku. Ale nie tutaj, <laughs> tylko wiecie, w prawdziwym domu. No dobra, ale szakszuka, bo ją dzisiaj robimy. Nie musi być tylko śniadaniem, może być też obiadem, więc pomimo, że pokazywałam Wam pomysł na śniadanie, potem na deser podwieczorek, cofamy się o krok i robimy obiad, ale ja go jem na śniadanie.
I moja resztkowa szakszuka gotowa, zaraz przełożę ją na talerz. Może nie wygląda, ale naprawdę jest bardzo dobra. W ogóle szakszuka to jest takie danie, które im gorzej wygląda, tym bardzo często jest lepsze. Jeszcze wzięłam sobie ogórka, pieczywko i jem. No dobrze, moi drodzy, jest już troszeczkę później i przechodzimy do ostatniego posiłku w tym foodbooku, a mianowicie obiadu. I na obiad zrobię dzisiaj tortillę. Jest to coś, co kilka razy gdzieś tam już w dawnych, dawnych filmach na kanale się pojawiało, czyli moja domowa tortilla z <laughs> niczego tak naprawdę. I powiem Wam, że ja niejednokrotnie dodaję do środka takie naprawdę totalnie resztki, typu nawet kiedyś dodałam sałatkę jarzynową, <laughs> taką z Wielkanocy, ale tym razem mam jeszcze z wczorajszego grilla, na którym właśnie byliśmy, takie jakby kotleciki, trochę w stylu greckim, surowe, więc je sobie odsmażymy. Do środka pójdzie sałata, uwaga, z mojego ogródka. Do tego jeszcze jakieś warzywa, które po prostu mam w lodówce. Sosik to u mnie też jest tak naprawdę, <laughs> to są różne rzeczy, ale tak zaczynamy od tortilli. Mam tu jakąś resztkę mąki, ale to jest taka jeszcze w opakowaniu, a wiem, że mam gdzieś w słoiku, więc zobaczymy, którą wykorzystam. Ja do tej tortilli często dodawałam masła, ale szczerze mówiąc <laughs> nie chce mi się jeszcze teraz go topić, więc myślę, że po prostu zrobimy ją tak, że dodam olej i też będzie ok. Biorę wagę, no i zobaczymy zaraz, ile tutaj jest tej mąki. Prawie 200 gramów, czyli myślę, że nam wystarczy. Nie zrobię po prostu żadnego zapasu, tylko akurat, żebyśmy mieli do zjedzenia na obiad. I na takie 200 gramów mąki dam jakieś 100 gramów wrzącej wody, więc biorę czajniczek, część, bo tutaj jest w ogóle jakby już zagotowana woda jakiś czas temu. Przelewam sobie do tutaj. <laughs> No i doleję tutaj świeżej wody, zagotuję ją i lecimy.
Chwilę pomieszałam to ciasto łyżką, jak widzicie, i one już się zrobiło takie dosyć grudkowate i tak naprawdę już są tutaj takie zalążki ciasta. Teraz chyba jest na tyle nie gorące, że wyrobię je rękoma i odstawię na jakieś 15 minut maksymalnie, żeby tak sobie się trochę ostudziło, uspokoiło, przeszło i będziemy smażyć tortille. Znaczy najpierw je wałkować, a potem smażyć. Powiem Wam, że jestem mega w ogóle dzisiaj zadowolona z tego, jak wyszło mi ciasto. Dawno tych tortill nie robiłam, a troszeczkę za dużo wody dałam. To w ogóle, że ona nawet nie przywierała do niczego i jest taka super. Teraz na rozgrzaną patelnię po prostu placki odkładać będę po kolei i jak one się zrobią, to zrobimy sobie dodatki, złożymy sobie tortilkę, czy tam Mikołaj chyba sobie po prostu zagrzeje mięso oddzielnie i będzie jadł takie placki oddzielnie, bo on też tak lubi. A ja chyba rzeczywiście jakoś postaram się to złożyć i widzimy się już na jedzeniu. Właśnie ogarnęłam, że nie włączyłam nagrywania, a ten talerz, który tutaj się znajduje pod Wami, to już nie jest taki piękny, więc nie będę Wam go pokazywała, ale robię próbę testu, która przed chwilą została nagrana bez dźwięku. Udaję, że robię to pierwszy raz. Tortilka pyszna. No i oczywiście dodałam też jajko sadzone, coś co w moich tortillach zawsze się pojawia. To jest w ogóle fajny sposób, żeby jakoś się tam trochę wzbogacić, urozmaicić. Mam nadzieję, że te kilka jakby pomysłów na to, jak wykorzystać resztki, to co macie akurat w lodówce, Wam się przyda, może Was zainspiruje do zrobienia czegoś po prostu domowego, wiecie, homemade food. Dla mnie ten film to była taka fajna odskocznia od, wiecie, takich poważniejszych filmów, siedzonych albo po prostu dłuższych vlogów, albo ogródka, ale ogródek jeszcze będzie, soon.
Tylko że lipiec i szkodniki tak mi go zaatakowały, no że zobaczymy, jak to przetrwamy. Już to nagrałam, ale powtórzę raz jeszcze. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Może macie jakieś swoje jakby w ogóle sposoby na wykorzystanie resztek z lodówki, to też mi napiszcie. A może kiedyś zrobię jeszcze film z Waszymi jakby jedzeniowymi polecajkami. Myślę, że to byłby fajny content, więc dawajcie znać. Sprawdzam teraz cały czas, czy się nagrywa dźwięk, ale się nagrywa, więc się cieszę. Mogę kończyć. Powiedzieć Wam, że możecie też zawsze zostawić lajka, subskrypcję, komentarz. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Pa!